Dzień dobry Państwu, nazywam się Agnieszka Bolustrando i zapraszam na kolejny wywiad w Biznes Info T V. Dziś naszym gościem jest pani Mariola Bitner, Head of Workplace Strategy Poland, Cushman and Wakefield. Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu.
Porozmawiamy tak naprawdę o strategii E S G w Polsce, o tym, jak ona się rozwija i o tym, jak Państwo działają w tym zakresie. Pierwsze pytanie, jak wyglądała droga wprowadzania strategii E S G w Państwa organizacji i na jakim obecnie są Państwo etapie?
Tematem zrównoważonego rozwoju zajmowaliśmy się już od wielu lat, ale dopiero tak naprawdę w dwa tysiące dwudziestym roku um, zorganizowaliśmy zespół, e, który miał się zająć e, tym tematem dużo bardziej e, i, i bardziej zorganizowany sposób. E, nazwaliśmy ten cały proces e, i ten program Climate Control. E, mieliśmy i w zamiarze skupić się przede wszystkim na tym, aby jak najfajniejsze rozwiązania dostarczać naszym klientom, jak najbardziej się wpisywać w ich cele zrównoważonego rozwoju, bo to było kluczowe w tym programie. Dzieliliśmy się swoim doświadczeniem międzynarodowo po to, żeby również obsługiwać klientów jak najbardziej szeroko i z takim lessons learned z projektów międzynarodowych, bo one są zupełnie inne w innym kraju, w innych krajach i w bardzo fajny sposób możemy zastosować różne nowinki z innych lokalizacji w Polsce. Ale też z Polski. W Polsce powstaje bardzo dużo firm, które możemy zaangażować w innych krajach po to, żeby właśnie pomagać naszym klientom realizować ich cele.
No zaczęliśmy już właśnie o tym aspekcie Polski.
Mhm.
Jaką rolę pełniły te aspekty E S G przy wyborze siedziby firmy w Polsce?
Nastąpiła ogromna zmiana w tym, w tym zakresie. Kiedyś klienci zwracali się do nas tylko z pytaniem, czy dany biurowiec, dany budynek spełnia i posiada certyfikaty BREEAM, LEED czy, czy WELL, przypuśćmy, w ostatnich latach. Teraz dużo bardziej, dużo więcej osób jest w to zaangażowane, w ten proces wyboru budynku. Również specjalista E S G z danej firmy, który najczęściej przedstawia nam cele zrównoważonego rozwoju, które wybrała sobie dana firma, plus całą checklistę, którą powinniśmy sprawdzić, jeżeli, jeżeli jakiś budynek proponujemy. I my oczywiście te checklisty również sami przygotowujemy dla naszych klientów, jeżeli takiej opcji nie ma, jeżeli oni takiej opcji sami nie mają wewnętrznie. Na tej checkliście znajduje się element dotyczący energetycznego energetycznej strategii budynku dotyczący zużycia wody, dotyczący zużycia innych mediów, chłodzenia, grzania, dotyczący tego, czy budynek podczas budowy był budowany w odpowiedni sposób z uwzględnieniem strategii zrównoważonego rozwoju. To jest bardzo w ogóle ciekawy temat, ponieważ dostajemy pytania również na temat tego, w jaki sposób wybierane były firmy budowlane do budowy tej nieruchomości. Czy te firmy, czy te firmy spełniły wszystkie wymagania dotyczące bezpieczeństwa i zdrowia pracowników? Czy ten biznes jest etyczny, ten, który, w którym działają? Więc niesamowita zmiana, bardzo fajnie, bo z zupełnie innej perspektywy oceniamy te budynki i bardzo się z tego cieszymy, że możemy w ten sposób też wspierać naszych klientów.
Mówi się też o tym, że istnieją trzy główne powody wdrażania strategii E S G w organizacji. Jaki był Państwa?
Zależy nam na tym, aby wspierać naszych klientów bardzo szeroko i e, aby testować te rozwiązania na sobie. Dlatego zaczęliśmy, zaczęliśmy od siebie, zaczęliśmy wprowadzać te rozwiązania u siebie, tak żeby móc po prostu faktycznie realnie pomóc naszym klientom i, i e, dużo jest rozwiązań, które nie działają albo są taki, tak naprawdę marketingowymi rozwiązaniami, więc musieliśmy je sprawdzić na sobie, żeby, żeby stosować u klientów. Jak również bardzo ważne jest to dla nas, żeby tworzyć to, to środowisko dla przyszłych pokoleń, bo to jest chyba najbardziej kluczowy aspekt, że my swoją działalnością teraz i swoimi decyzjami wpływamy na to, jak oni będą żyć w przyszłości.
Czyli powodem tak napra-, powód był tak naprawdę społeczny, tak naprawdę tej chęci pomocy społecznej.
Tak, jak najbardziej.
E, A dlaczego według Państwa w branży nieruchomości rośnie znaczenie badania due diligence w obszarze E S G?
Wzrost zainteresowania analizami budynku jest związany z tym, że coraz więcej najemców jest świadomych tego, co to oznacza. Ich pracownicy są coraz bardziej świadomi i wybierając już firmę, w której będą pracować, zastanawiają się nad tym, czy, czy dana firma ma, jakie ma cele zrównoważonego rozwoju i co ciekawe, czy te cele wpisują się w ich cele osobiste. To jest bardzo duża zmiana. Ogromną zmianą jest to, że inwestorzy, aby pozyskać kapitał, muszą również, muszą również spełnić te wymagania nakładane przez firmy, które inwestują i które finansują dane, dane projekty, po to, żeby te, te firmy inwestujące chcą być pewne, że te inwestycje będą prośrodowiskowe i również mają w swoich celach te cele zrównoważonego rozwoju bardzo określone. W związku z tym, że Mamy coraz więcej obowiązków raportowania, zmienia się prawo i raportowanie i ujawnianie informacji jest coraz, coraz ważniejsze, dlatego inwestorzy chcą mieć pewność, że te budynki nabywane przez nich mają faktycznie um, te projekty, te rozwiązania wdrożone przez właścicieli poprzednich i przez e, firmę, która zarządza tym obiektem.
Teraz przejdźmy do takiego dosyć trudnego tematu, ale który jest obecny teraz wszędzie, czyli do tematu wojny w Ukrainie. Jaki wpływ miał wybuch wojny na zieloną transformację w Europie? Czy to oznacza już koniec zielonych zmian?
Uważam, że z tych zmian nie da się zastopować i, i fantastycznie, ponieważ to jest bardzo nam potrzebne i te zmiany są niezbędne do tego, żeby było nam lepiej i żeby pomóc środowisku. Oczywiście wojna spowodowała ogromne zniszczenia, wzrost, e, wzrost cen materiałów, e, problemy z transportem, z dostępnością. Zaczęliśmy szukać e, większej ilości e, materiałów, tych, które pozyskiwaliśmy z Ukrainy, z Rosji, w dalszych krajach, co spowodowało problemy z dostępem transportu i w ogóle z wzrostem kosztów transportu, jak również transport powoduje ogromne zanieczyszczenie środowiska. Więc to na pewno, to na pewno był czynnik, który, który teraz jest dla nas bardzo ważny i obserwujemy te wzrosty i te zmiany. Bardzo istotne jest to, że jeżeli będziemy odbudowywać te budynki, te nieruchomości na Ukrainie, to będą one na pewno nowocześniejsze, co jest z drugiej strony przekłada się na to, że będą zdrowsze dla środowiska. Natomiast to, że te budynki są niszczone w niekontrolowany sposób, powoduje to, że nie można wykorzystać ponownie tych materiałów. I to jest znowu ten minus e, ogromny. No wiadomo, że tych minusów jest dużo, my tu jakby pokrywamy tylko ten, ten bardzo drobny fragment, który jest istotny z perspektywy nieruchomości i zrównoważonego rozwoju. Są też obiekty jak mosty, które służyłyby nam naprawdę setki lat i, i to jest niepowetowana strata dla naszej kultury i dla naszego środowiska, bo tego się nie da tak po prostu odbudować. Musimy tworzyć to od początku i kreować od początku.
Wspominała Pani z kolei wcześniej o tym, że wszystkie strategie najpierw wdrażają Państwo u siebie, żeby to przetestować. Przejdźmy zatem do tych konkretnych działań. Jakie projekty z obszaru E S G, E S G udało się Państwu wdrożyć w firmie?
W Polsce już przy tworzeniu nowego biura stali, staraliśmy się, ponieważ było to akurat w tym okresie przedpandemicznym, staraliśmy się już zwracać uwagę na zrównoważony rozwój i bardzo duży nacisk kładliśmy na ten aspekt, wybierając materiały, wybierając w ogóle budynek i samą, samo to było już pierwszym aspektem. Później materiały, rozwiązania technologiczne. Wdrożyliśmy certyfikację WELL, która jest certyfikacją o człowieku.
E, certyfikacją, która jest moim bardzo dużym elementem, który ja po prostu szerzę i, i uwielbiam tą certyfikację. Zastanawialiśmy się nad tym, w jaki sposób możemy pomóc osobom w naszej firmie, pracownikom w naszej firmie, więc nasz dział H R również z pomocą tej certyfikacji wdrożył dużo rozwiązań, warsztatów dla pracowników, wsparcia psychologicznego, wsparcia dotyczącego sprawności fizycznej, warsztatów dotyczących ekologii, więc to wszystko było, było bardzo ważne u nas. Jedna z bardzo ciekawych inicjatyw z takiego obszaru społecznego to był, to, to były bony dla pracowników. Bony dla pracowników, które polegały na tym, że chcieliśmy zebrać jak najwięcej pieniędzy na wsparcie domu zastępczego. I zorganizowaliśmy bony, które my sami realizowaliśmy, czyli nasi pracownicy proponowali sobie pomoc nawzajem, za co pobierali opłaty, które, które wspierały właśnie tą organizację domu zastępczego. Więc to było bardzo fajne, nas wszystkich organizowało i angażowało. Fajnie, że to się udało.
No właśnie, skrót E S G to trzy litery. Większość firm skupia się na pierwszej z nich i działa w obrębie ochrony środowiska. Państwo, tak jak Pani przed chwilą powiedziała, skupiają się mocno na literze S, czyli aspekcie społecznym. Mówiła Pani już właśnie o tej akcji teraz, e, bonów pomiędzy pracownikami, czy jeszcze o jakiejś akcji właśnie w tej kwestii społecznej mogłaby nam Pani opowiedzieć?
Jak najbardziej wspieramy pracowników w, nie tylko w pracy, ale też w ich pasjach poza pracą. Mamy kluby pasji. Jest klub książkowy, klub żeglarski, klub gamingowy i wiele więcej, więc w ten sposób się integrujemy, fajnie bawimy razem. Jest to niezwykły czas i, i bardzo się z tego cieszę, że mogliśmy coś takiego zorganizować. Aspekt społeczny w E S G jest w ogóle niezwykle istotny, ponieważ od nas zaczyna się tak naprawdę wszystko i każda zmiana. Więc jeżeli my będziemy przekonani, będziemy chcieli, to, to każda zmiana się uda i naprawdę możemy osiągnąć dużo.
Już na sam koniec pytanie o przyszłość. Jakie są Państwa cele w obszarze E S G na bliższą i tą dalszą przyszłość?
W tym roku skupiamy się przede wszystkim na diversity, equity and inclusion. Jest to aspekt bardzo ważny dla nas, ponieważ od człowieka wszystko inne się zaczyna. I to, jeżeli my będziemy przekonani do danych zmian, to dopiero spowoduje te zmiany. Więc to jest bardzo ważne. Organizujemy warsztaty i dla naszych pracowników i dla naszych klientów. Wspieramy klientów w tworzeniu tych polityk diversity.
Ponieważ to jest bardzo szeroki temat, a my zapominamy o tym aspekcie bardzo zróżnicowanym, nie tylko, nie tylko tym małym związanym z płcią, przypuśćmy. W tym momencie również zauważyliśmy, że niezbędna jest pomoc nie tylko w, tym, w tych analizach due diligence dotyczących E S G dla, dla klientów, ale w analizach dotyczących energii elektrycznej. Nie tylko w Polsce, ale na rynku europejskim, bo to po prostu wszystko jest bardzo powiązane. Certyfikacje budynków, które też proponujemy klientom i oczywiście dostarczamy. Angażowanie lokalnej, lokalnej społeczności, marketing, w którym pomagamy naszym klientom. Rozwiązania, które wprowadzamy związane z bezdotykowością w budynkach. Więc to wszystko jest po prostu bardzo szeroki, szeroki teraz zakres usług, który możemy świadczyć i który, który uczymy się tak naprawdę, którego od siebie nawzajem również, tak jak wspominałam na samym początku, międzynarodowo i dzielimy się tą wiedzą międzynarodowo.
To życzę zatem, żeby wszystkie te cele się sprawdziły, żeby rzeczywiście ten człowiek był w centrum zainteresowania, bo i ta litera S, która też jest w centrum, żeby właśnie pomagała, żeby wszystko później za, za sprawą człowieka było sprawcze i żeby kolejne działania się udawały i tej międzynarodowej współpracy i uczenia się od siebie nawzajem.
Dziękuję serdecznie.
Moim i Państwa gościem była pani Mariola Bitner, Head of Workplace Strategy Poland, Cushman and Wakefield. Pani Mariolu, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Państwu dziękuję bardzo za uwagę. Zapraszam do oglądania naszych kolejnych wywiadów. Do widzenia Państwu.